Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Marek Ryznar, jestem reprezentantem handlowym w firmie Mercedes-Benz Danuta i Ryszard Czach. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu, że nadwozie Coupe to nie tylko dwudrzwiowa wersja samochodu, ale również czterodrzwiowa ekskluzywna limuzyna. Bohaterem dzisiejszego materiału jest model C L S czterysta pięćdziesiąt cztery matic. Sercem tego samochodu jest sześciocylindrowa jednostka o pojemności trzech litrów, generująca moc trzysta sześćdziesiąt siedem koni, wspieranych przez dodatkowe dwadzieścia dwa dzięki technologii E Q Boost. Model C L S czterysta pięćdziesiąt cztery matic Coupe, stylizowany w linii A M G, której cechami charakterystycznymi są przedni zderzak z diamentowym grillem, wycięcia aerodynamiczne oraz dwudziestocalowe, stylizowane w wersji A M G aluminiowe felgi. Dodatkowo tył pojazdu wyposażony jest w aerodynamiczny spoiler, sportowe końcówki układu wydechowego oraz ostro zakończone światła w technologii LEDowej. Samochód posiada między innymi bezkluczykowe otwieranie hands-free Keyless Go Mercedes-Benz oraz bagażnik otwierany gestem. Prezentowany samochód w bardzo eleganckim oraz zjawiskowym kolorze szarości grafitu metalik podkreśla w połączeniu z pakietem Night jego sportową naturę A M G. Wnętrze prezentowanego pojazdu zostało wyposażone w skórzaną tapicerkę Nappa, która dodatkowo jest wentylowana, podgrzewana, a fotele mają pakiet pamięci z elektrycznymi ustawieniami. Wnętrze prezentowanego modelu wyposażone jest w szerokokątny wyświetlacz Widescreen Cockpit, uzupełniany przez oświetlenie ambiente oraz bardzo ekskluzywne szare drewno jesionu. O Państwa bezpieczeństwo zadbają systemy takie jak Distronic Plus z asystentem rozpoznającym ruch na skrzyżowaniu, pakiet parkowania z kamerą trzysta sześćdziesiąt z czujnikami parkowania albo chociażby czujnik martwego pola zainstalowany w lusterkach. Szanowni Państwo, już dzisiaj zapraszam Was do naszego salonu Mercedes-Benz Danuta i Ryszard Czach w Rzeszowie na ulicy Krakowskiej trzydzieści dwa. Zostawiam Was z informacją, że jest to ostatnia sztuka dostępna od ręki w naszym salonie. Serdecznie zapraszam, Marek Ryznar.